Dla tych, co tak biegną w zadyszce. Dla bliskich, dla znajomych, dla nieznajomych. Za późno, za szorstko, za mało, za daleko, niedobrze, nie tak. Już nie można dopowiedzieć, wyrównać, dopieścić, przybliżyć, zadzwonić, zapytać, bo nagle zamknął się czas. Matka czeka na syna, żona pokornie na bliskość, dziecko na zagraj ze mną, tato. A ty czas na mamonę przerabiasz. A ty czas trwonisz gdzieś daleko i znienacka. Któregoś dnia stanie się za późno, za szorstko, za mało, za daleko, niedobrze, nie tak. Już nie można dopowiedzieć, wyrównać, dopieścić, przybliżyć, zadzwonić, zapytać, bo zamknął się czas. Przyjaciel czeka na spotkanie, znajomy na gest powitania, pies na strawę podaną z pogłaskiem. A ty czas przerabiasz na godziny, a ty czas upychasz w sieci i znienacka. Któregoś dnia stanie się. Czy naprawdę żyjesz, pędząc na oślep przez arterię życia? Czy smakujesz czas jednorazowo dany? Za rogiem zawał, udar i kaskader szos. A ty? Zapatrzony w listę codzienności.
Nie widzisz człowieka, co obok stoi, jak żebrak, czekając. I znienacka któregoś dnia stanie się za późno, za mało. Nie można dopowiedzieć, zapytać, wyrównać, bo życie zatoczyło koło, spinając klamrą początek i koniec.